Kilka tysięcy dzieci wzięło udział w karnawałowym spotkaniu uczniów szkół podstawowych nazwanym z racji zbliżającego się święta Walentynkami Małych Serc. Przywitał je prezydent Rzeszowa Tadeusz Ferenc.
Czy dzieci z Zalesia są? Czy dzieci z Załęża są? Ze Słociny, z Miłocina, z Przybyszówki, ze Śródmieścia. Pięknie. Słuchajcie, was witałem jako pierwszych, bo jesteście najważniejsi. Natomiast chciałbym powitać również waszych nauczycieli, waszych rodziców, którzy przyszli na rynek. Witamy kochanych nauczycieli. Wi- witamy. No to jest za mały okrzyk na nauczycieli. Witamy rodziców, opiekunów. Już w tej chwili tak mnie zasłonili, że nie widzę praktycznie rynku. Bawcie się dobrze. Jest bardzo ciekawy program. Chciałem powiedzieć, że to jest wasze miasto i tak ani się nie oglądniecie, kiedy będziecie w tym mieście rządzić. Dorośniecie i będziecie rządzić. Życzę wam dobrych wyników w nauce. Życzę wam, żebyście zawsze byli szczęśliwi. Życzę wam, by kochali was rodzice, byście mieli jak najlepszych przyjaciół i byście kochali nauczycieli również. Wszystkiego najlepszego, kochane nasze dzieci. Wszystkiego najlepszego. Niech żyje Rzeszów.
Tego popołudnia królował na rynku kolor czerwony. Dzieci obdarowano balonikami i lizakami w kształcie serduszek. Za sprawą strażaków nawet z nieba sfrunęły czerwone serduszka.
Walentynek czadu!
Tak jest! Słuchajcie, ruszajmy się, bo jest dość chłodno.
I tańczymy, skaczemy, rozgrzewamy się!
Wyłaniam dzieci nagrodzone. Cały
Pokażcie, jak biją gorące serca na rzeszowskim rynku!
Czujnym okiem na rozbawioną gromadę spoglądali też rzeszowscy policjanci, a pomagał im w tym miś policjant. Przygotowano też mnóstwo konkursów, a główną nagrodą w jednym z nich było zwiedzanie podziemnej trasy, sali obrad Rady Miasta i gabinetu prezydenta. Walentynkowy wieczór zakończył barwny korowód prowadzony przez postacie z bajek. Dominował oczywiście kolor czerwony.